Hej, jestem Natii, witam was na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać po raz kolejny o dyskorolkach. Nie pamiętam, jak to się gra nazywała, ale jakoś na pewno. No i pamiętacie, ostatnio byłam na tym, ale to przed chwilą przeszłam, no bo to mnie tak nie znosi na odcinku, że musiałam to teraz przejść. I właśnie no, już przeszliśmy kolejny level. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to filmik macie w karcie. Najpierw radzę wam go obejrzeć, a potem dopiero ten. I widzicie, już jesteśmy na Advance. Zostały nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć levele. O, ktoś... <gasps> Yurichi! Ktoś ma 84 stage, a widziałam przed chwilą, że ktoś miał 90 chyba 8. Nie wiem, czy ludzie to robią, ale tam mają też rebirthy i chyba na setnym się robi. O, to ja nie chcę. O co w tym chodzi? O, to są deskorolki, ale fajne. O Boże, nie, nie. Ale to jest łatwe. Łatwe? To jest niby łatwe. Ja aż chciałam powiedzieć, że to jest łatwe, Boże. Jak to jest mój koszmar. Ja ci nie mogę. <laughs> Nie, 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 nie. Wypadłam po raz 50. Nie. YOLO. Jak w ostatnim odcinku YOLO zawsze działało. No jeden raz tak nie zadziałało. To YOLO! Nie, prawie, prawie. Ale dobra, teraz musimy powiedzieć jeszcze głośniejsze YOLO. YOLO! Nie, nie! Znowu nie zadziałało. Co jest z tym YOLO nie tak? Dobra, będę już tylko wrzeć. Może trochę ciszy się uda. Dobra, to tym bardziej nie zadziałało. No to nie wiem, jak ja to przejdę. Pewno to chyba przechodzi z połowy odcinka. Przez cały odcinek. Jedynie usunę to i nagram jeszcze raz. Nie. Nie. No jak ja tego nie znoszę, Boże! Dobra, jak nie zrobię to tylko do 4, 5 minut, 4, 50 minut, to ja robię nowy odcinek.
Bo mi zawsze wychodzi poza odcinkiem. Właśnie przed chwilą tamten najgorszy level świata mi się nie udał na odcinku, a teraz mi za drugim razem wyszedł, więc nie wiem, jakim cudem to się dzieje. Magia. O Boże, jak ja to mam przejść? Nie, jakim cudem ci ludzie to przeszli, przecież to jest niemożliwe. 46 mówisz? Dobra. Będę aż 46. Brakuje mi tylko 5 leveli. Dobra! Ta gra jest okropna. Ta gra jest okropna. To mega okropna. Ja cię nie mogę. Dlaczego akurat ja? Dlaczego ta gra jest taka... Niedobra. Proszę, proszę! Jest! Wreszcie! Ja cię nie mogę, ja już się bałam, że przez cały odcinek mi się to nie uda. A czekaj, to nie mówcie, że mi to jest lód. Nie mówcie mi, błagam. Ja cię mogę, to jest lód. Nie. A może wystarczy, że tak powoli. No nie, <laughs> to się nie uda powoli. Teraz spróbuję. Czemu nie? Ty patrz, chyba zadziała to. O! Ha! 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 Jo, to zadziałało! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. No i jeszcze utknęłam, co jeszcze? Co ja robię? Jakieś triki ja robię dziwne. A ja nie mogę tam przejść, ja muszę tędy po prostu. Okej, będzie trudno chyba. A, Boże. Hop. A, nie, to będzie trudne. Ale jak nie będę mądra i nie zrobię to, kurde, na spokojnie, tylko muszę to obczaić. To jest ta kula tu.
A, więc nie muszę tej kuli się bać. A, Boże, jak ta gra mnie nie znosi. To mega mnie nie znosi. Dobra, jakoś pomyślę, jak to zrobić. Ja umrę tu. Ja tu umrę. Na zawał umrę. Ja cię nie mogę. 6, prawie 7 minut już minęło. A ja dopiero 3 levele zrobiłam. Ja cię nie mogę. Jakie to jest dziwaczne. Nie no, zrobię w jednym odcinek 3 poziomy i nic więcej. To kto by chciał to oglądać? No nawet ja sama bym chciała tylko oglądać. A ja muszę i to sprawdzić. No, jeszcze się zacięłam. Zacięłam, Boże. Ja cię nie mogę, tylko to jest takie zepsute. Jak ja będę... Nie no, już 7 minut i pół, ja cię nie mogę. Jak ja tylko zrobiłam 3 levele podczas jednego odcinka. A poza jeden, no 2. Nie no, ja więcej zrobiłam. Nie wiem, to jakieś 4 lub 5. O Boże, na spokojnie, teraz na spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jest! Wreszcie! A, dobra, już wiem, o co w tym chodzi. Dobra, to musimy po prostu omijać. Teraz powinna być tutaj kula. No właśnie. Okej, czyli teraz będzie takie coś. O Boże. <coughs> Jak słyszycie, to że ja jestem trochę chora. No, gardło mnie boli, no i mam kaszel. No i takie jakby teraz mam chrypę. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dobry i że nie będę musiała go usuwać. No mam taką nadzieję. <coughs> Ale widzicie, jakie tu rzeczy się kurde dzieją. Przepraszam, jak powiem coś takiego niedobrego, że takie niedobre słowo. Wiem, jak to inaczej powiedzieć. Wulgaryzm. <coughs> No coś nie... Naprawdę ta gra mnie chyba nie znosi.
Naprawdę ta gra mnie nie znosi. O Boże! Co ja tobie akurat takiego zrobiłam? Dobra, nieważne. To jest niby łatwe, ale niby trudne. <coughs> Patrz, dogoniłam Richiego! O kurde! Nie, to nie. Jak wygląda ten Richie? Jo, to jest Richie, a to jest jakiś inny? Okej, no spokojnie, dogonię go może kiedyś. O Boże, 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 Boże! Dzięki Boże! Nie. Tak, to akurat będzie trudne. On już jest na 50. A on trochę zwolnię, bo jak będę za szybko jechać, to przecież mogę spaść. Jestem prawie na 50. Jeszcze troszkę. Jest! O nie! To mi naprawdę nie znosi. Ale powoli. Dobra. Może ja będę tutaj na... Tak. Jo! Tak, dobra, to jest dobry pomysł akurat. No mówię, dobry pomysł. O kurde. Dobra, to powinno być... Nie znoszę tej gry. Ta gra mi po prostu męczy. <laughs> Deskorolki. Tu może też tak samo. Aj, jest intense! Jest! O Boże święty. Dobra, opłacało się robić ten odcinek. <coughs> Problematycznie w następnym odcinku zrobię filmik o grze Naraka. No, Naraka. I to jest ogólnie moja ulubiona gra. Zainstalowałam ją chyba przedwczoraj. Wczoraj albo przedwczoraj. Ona mi się tak mega spodobała. Nie, chyba... Nie, wczoraj albo przedwczoraj. I ona mi się tak mega spodobała, że ona jest moją ulubioną grą. Ja.
I polecam wam w nią zagrać. Ja mam ją zainstalowaną na Xboxie, ale na komputerze. No i polecam tę grę i radzę wam wpadnąć i też zagrać. Dobra, ta gra naprawdę mnie teraz nie widzi. Jak nie przejdę tego poziomu... <gasps> Dobra, już wiem, jak to robić. Nie trzeba skakać. Dobra, już nie... Dobra. Dobra, już wiem, jak to zrobić, już wiem, jak to zrobić. No. Ale oczywiście muszę spaść. Jest, jest, jest! Nie, nie! Proszę zalicz. Jest, Boże! Go, switch up, iść do góry, albo ja from mobile switch do... No to ja muszę tutaj. Dawaj, dasz radę, dasz radę! Jej! Udało mi się. Nie! Ja cię nie mogę, to naprawdę mnie nie znosi. Dobra, pójdę tak. I tak zawrócę. Dobra, to naprawdę. Jak tego mi się nie uda, jak będzie 15 minuta, potem 16, to jak tego nie zrobię, to już kończę. No to nie ma sensu. <coughs> Co chyba się opłacało skakać? No, opłacało się. Dobra, teraz nie się opłacało. Będę szczera, ta gra jest mega trudna. Może tak powoli? <gasps> O mój! O! Nie! Ja cię nie mogę. Ta gra jest naprawdę okropna. To chodź, ja mam tu sprintem jechać. No chyba was powaliło. Ale naprawdę przepraszam, jak powiem jakieś takie niemiłe słowa, takie niedobre, takie... Nie, to jest okropne. Dobra. Wiem, że mi się tego nie uda i nigdy. Czekaj. No z rozpędu przecież mi się tu się nie uda, na pewno bank. I to jest akurat niemożliwe.
Nie, tu brakuje tak minimalnie tego, że ja cię nie mogę. Czemu ja mówię? Boże, ja dlatego mówię tego, ja cię nie mogę. Gościu, to jest takie trudne. Nie rób tego. Zrób to kiedy indziej. Dobra, zrobię trik. Jak mi się uda, to pojadę tu, na to wyskoczę, zrobię trika. Czemu nie? Okej, to jest koniec tego odcinka. Może w następnym albo poza mi się uda to zrobić. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A ja się żegnam. Papatki!